Uff, cisza. To, co przed chwilą widzieliśmy, jest dla mnie porażające i myślę, że dla wielu osób, które to widziało. Nie potrafię i nawet nie chcę sobie wyobrazić uczestnictwa w takim duchowym spektaklu, który z działaniem Ducha Świętego nie ma kompletnie nic wspólnego. Zatrzymajmy się na chwilę i zadajmy sobie uczciwe pytanie. Czy Duch Święty kiedykolwiek działał w taki sposób w Piśmie Świętym? Gdy czytamy Dzieje Apostolskie, to widzimy porządek, prawdę, nawrócenie i przemianę serca. Nie widzimy ryku, utraty kontroli ani masowych manifestacji wywołanych przez człowieka. To, co tu obserwujemy, jest całkowicie obce biblijnemu działaniu Ducha Bożego. Chcę odnieść się do tego świeżego wydarzenia, które miało ostatnio miejsce w Polsce, na arenie w Gdańsku, gdzie usługę prowadził pastor John. I to, co tam się działo, było szeroko widoczne. Masowe manifestacje, krzyki, trzęsawki oraz niekontrolowane reakcje ludzi po nakładaniu rąk. Zwróćcie uwagę na to. Niestety widać wyraźnie, że wielu Polaków ulega dziś fascynacji tego typu zjawiskami, myląc emocjonalne i cielesne manifestacje z działaniem Ducha Świętego. A co ciekawe, szczególnie niepokojące jest to, że osoby bardzo szeroko znane z publicznej ewangelizacji bardzo często nie prowadzą ludzi do prostoty Ewangelii, lecz wciągają ich właśnie w środowisko charyzmatyczne, gdzie ogromną rolę odgrywają objawienia, znaki i cuda. A przecież Biblia wyraźnie ostrzega, że zwiedzenie przychodzi nie przez jawne zło, ale przez pozorną pobożność. Apostoł Jan napisał wprost: nie wierzcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga. To oznacza, że nie wszystko, co wygląda duchowo, rzeczywiście pochodzi od Boga. A Biblia wyraźnie pokazuje, że odpowiedzialność nauczyciela jest ogromna, bo ponosi on odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale i za tych, których prowadzi. I mówię te słowa z troski, a nie z chęci atakowania kogokolwiek, od razu to podkreślam, bo coraz częściej w Polsce właśnie widzimy wielkie wydarzenia religijne, hale i areny pełne ludzi, ogromne emocje, krzyki, trzęsawki i co ciekawe, bełkot nazywany językami oraz masowe reakcje po nakładaniu rąk, które dzisiaj jest tak bardzo modne. I wiele osób mówi, to jest Duch Święty, to jest przebudzenie, to jest moc Boga.
A ja chcę zapytać bardzo spokojnie i bardzo poważnie, czy to, co widzimy, naprawdę zgadza się ze Słowem Bożym. Biblia mówi jasno, Bóg nie jest Bogiem zamieszania, ale pokoju. Duch Święty nie prowadzi ludzi do chaosu, utraty panowania nad sobą, wycia, konwulsji czy zbiorowego transu. Słowo Boże uczy, że owocem ducha jest trzeźwość, opanowanie i zdrowy umysł. Tymczasem na wielu takich spotkaniach centrum nie stanowi Biblia, zwróćcie uwagę, lecz przeżycie, manifestacja, emocja i doświadczenia ponadnaturalne. Ludzie nie są prowadzeni do osobistego badania Pisma. Tam widać, że Pismo wręcz jest zbyteczne, ale do kolejnych konferencji, proroków, namaszczeń i spektakli duchowych. Tymczasem wiara nie rodzi się z patrzenia na cudze manifestacje czy udziału w nich, ale ze słuchania Słowa Bożego. To Słowo ma moc zbawić, uświęcić i prowadzić człowieka do prawdy. Tam, gdzie Słowo schodzi na dalszy plan, a najważniejsze staje się to, co się widzi, czuje i przeżywa, bardzo łatwo o duchowe zwiedzenie. Dlatego Biblia wzywa, aby wszystko sprawdzać, a nie przyjmować bezkrytycznie tego, co jest głośne, masowe i emocjonalne. Ten materiał nie jest potępieniem ludzi, którzy szczerze szukają Boga. Wręcz przeciwnie, jest ostrzeżeniem, <clears throat> aby nie iść za człowiekiem, ruchem czy przeżyciem, ale wrócić do fundamentu, którym jest Chrystus, objawiony w Piśmie. Jeśli naprawdę chcesz iść za Bogiem, to trzymaj się Słowa Bożego, bo tylko ono jest światłem, które nie zwodzi. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca. Dzisiaj może trochę krótszy materiał, ale na pewno też bardzo istotny i mam nadzieję, że to, co się wydarzyło, będzie dla Was takim ostrzeżeniem. I jeżeli podążacie za tego typu ludźmi, nieważne, że są oni znani, że prowadzą kanały na YouTubie czy też na TikToku, zastanówcie się, dokąd zmierzacie. W Piśmie jest napisane, że jeżeli ślepy ślepego wprowadzi, to oboje wpadną w dół. To są słowa samego Pana Jezusa Chrystusa. A Pan Jezus powiedział też, że owce moje głosu mego słuchać będą. Czy jesteś owcą pańską, czy idziesz za głosem Chrystusa, który jest w Słowie Bożym? Warto się nad tym zastanowić, bo to jest kwestia Twojego życia, Twojej przyszłości, Twojej wieczności, gdzie ją spędzisz. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam na